Witam Was w kolejnym filmiku. Jest to już dzień czwarty, od kiedy Maja jest z nami. I dzisiaj jest wtorek dwudziesty pierwszy. Tutaj Sonieczka sobie leży w swoim legowisku. Zaraz ją przykryję kocykiem, ale słabo widać, bo dzisiaj nie ma jakiejś ładnej, ładnej pogody i w domu też jest tak trochę ciemno, ponieważ jest ponury dzień, więc... No ale wydaje mi się, że jednak widać, nie? Zaraz ją przykryję kocem. Idę teraz do sklepu, ponieważ mam zamiar kupić legowisko dla Majki. Ja już wróciłam ze sklepu. Jednak nie kupiłam legowiska dla Mai, ponieważ okazało się, że żadnego nie ma takiego, które bym chciała kupić. Wszystkie były takie legowiska, które średnio mi się podobały. Tak więc na razie żadnego nie kupiłam. Może później uda mi się jakiś kupić. Ale za to kupiłam inne rzeczy, które oczywiście Wam pokażę. Będzie taki haul zakupowy, głównie z rzeczami dla Mai, ale oczywiście Sonia też będzie pewnie z nich korzystać.
Będą to rzeczy ze sklepu, ym, z takiego marketu chińskiego oraz też jakąś jedną rzecz z Rossmanna. Byłam też w Biedronce, byłam też w Majsterku, ale tam chyba nic nie kupiłam. Ale zaraz Wam oczywiście pokażę rzeczy, które kupiłam. Tak więc tutaj jest cała torba z zakupami, które zaraz Wam pokażę. I tutaj oczywiście dwie dziewczyny już ciekawe, co jest w siatce. A pierwszą rzecz, którą kupiłam, jest to ręcznik dla psa. Ten ręcznik kupiłam w Biedronce i kosztował on prawdopodobnie osiem złotych lub siedem złotych. Dokładnie nie pamiętam już ceny. I już ten ręcznik otworzyłam. I tak on wygląda. No i on chyba będzie dla Mai, ponieważ Sonia ma ręcznik. Ale oczywiście też... A też to nie będzie tak, że zawsze, że mogę też oczywiście wytrzeć tę Sonię. To będzie, że dziewczyny bardzo rzadko kąpię, więc... A Maja to w ogóle jeszcze nie była kąpana, tak więc prawdopodobnie ym, dopiero będzie. I to jest pierwsza rzecz z Biedronki. Kolejna rzecz są to woreczki takie, no wiecie, do sprzątania po psie. I tutaj jest ich dwanaście woreczków za szesnaście złotych. Cena tych wszystkich woreczków to szesnaście złotych. Jest dość dużo rolek, dwanaście. No i na pewno się przydadzą. Zwłaszcza teraz, jak są dwa pieski. Kolejna rzecz to są przysmaki. I zakupiłam je w Rossmannie. U mnie znowu w Rossmannie była jakaś promocja trochę na te przysmaki, tak więc nie wiem, czy kupiłam je jakoś za pięć złotych, bo ogólnie kosztują więcej. Albo za pięć z czymś, dokładnie już nie pamiętam. Ale to są te fajne te fileciki, które moja Sonia bardzo lubi, tak więc myślę, że Mai też będą smakować, chociaż ona jeszcze ich nie jadła. No ale one obydwie będą je jadły i tutaj jest fajnie, bo są one o małej zawartości procent tłuszczu. I mają też bardzo dobry skład. Następną rzeczą, którą kupiłam, jest to kocyk, który też prawdopodobnie będzie kocem dla Mai. Jest to taki bardzo milutki kocyk. A tak, ona już sobie na nim usiadła. Ten kocyk kosztował dwadzieścia dwa złote. Jest on taki różowy w łapki, tak jak widzicie. I ja go kupiłam w takim dużym chińskim markecie. W dziale oczywiście dla zwierząt, dla piesków. Tak więc będzie prawdopodobnie dla Mai, ale oczywiście Sonię też jak coś mogę takim kocykiem przykryć. Ale fajnie, bo jest bardzo taki naprawdę milutki. I to są już wszystkie zakupy, jakie zrobiłam, wszystkie rzeczy, które kupiłam. Tak więc ręcznik, kocyk, woreczki i przysmaki.
Nowy kocyk bardzo jej się spodobał. Zaraz będziemy kąpać Maję. Będzie to jej pierwsza kąpiel u nas. I użyję do tego takiego szamponu. Jest to ten szampon, który już dawno temu dostaliśmy w pace zwierzaka dla Soni. I też potem popryskam ją tą odżywką, tą samą, którą już miałam. No i będzie, tutaj ma swój ręcznik, więc potem będzie ręcznikiem wytarta. I to już Maja czeka na swoją kąpiel. Majka jest tutaj kąpana teraz. I Majeczka jest już po kąpieli. Troszkę się bała, ale jakoś było. Ale już jak skończyliśmy ją kąpać, to się zaczęła cieszyć. Tak więc jeżeli Wam się filmik podobał, to zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach.